Hej, cześć, witajcie czaty, z tej strony Gabor i ekipa i robimy sobie syly, sycypy, święta update z tymi osobami. Cześć ludzie.
Hejo.
Cześć.
A czy... Boże, święta update dwudziestego ósmego, czy ty jesteś
Siema.
Eee.
mądry?
Ale to święta update, nie powiedziałem, że święta, tylko święta update, święta! Świątek, piątek i spierd...
Są.
Dzisiaj poniedziałek.
Nieprawda.
Właśnie dzisiaj poniedziałek jest.
To... Ej, kiedy ty to wrzucasz?
Nie wiem, może jutro?
Po świętach już dawno.
A ja będę, ja szybciej chyba wrzucę po tobie.
Sylwester update.
Sylwester Alone.
Jutro, a pojutrze już po...
No tak, czego się mogłem spodziewać? Patrzcie, święta, ozdoby!
O!
Święta! Ale mgiełka jest, kumacie to?
Wow.
A akurat święta update jest spok, w sensie mi się bardzo podoba.
Gabor, bo piździ trochę.
Ale dawno grałem w tą grę.
O, ho, ho, uga, buga.
Będzie trzeba razy. O, Jerona.
Tak, grubi, mam kartę, e, ekipa! Mam kartę.
Ja też mam kartę.
Czekaj, tu coś jeszcze jest.
Też mam kartę.
Dobra, chodźcie, idziemy do ten, y, zero dwanaście albo ulepszara.
Ulepszar.
Dobra. O! Uga buga, uga buga. Ej, you, you stolen all of this.
Jeżeli chcecie przetrwać, to odejdź stąd, bo inaczej zginiecie.
Dobra, uciekam stąd.
No właśnie, wypierdalaj.
<laughs> Jakie niemiłe słowa tam mówią.
Chodź. W ogóle dobrze mnie słychać.
Oszczędzajcie staminę. O, o, ta, dobrze cię słychać. Uga buga, uga buga.
A co jeśli jest na...
Nie ma go, bo by już dawno stąd wyszedł gościu. No, dupa, ale można jeszcze zajrzeć do środka. O, uga buga. Święta! Uuu, tak. Uga buga. <laughs> Jakie goryle z nas. Ja pierdzielę, dobra. A jak będzie M T F, to się poddajemy, bo ja chcę pożyć trochę.
<laughs> Content.
Yes, yes. Hello, mini Spoxterino.
Hello.
Ej, pa, chodź, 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 chodź. Uga buga. Uga buga. O, patrzcie, nikt nie jechał. Chodź, chodź, chodź. To jak pogoda u was, panowie? U mnie zimno trochę.
Nie słonecznie.
No, u mnie zimno też.
O, hey, I am surrender, surrender, give you all, all of item. A, dobrze, że powiedziałeś, a ja wyrzuciłem tam wszystko. O nie, zostawiłeś go tam! Kto tam był?
Nie wiem.
Tam, le tam leży to na moich apteczek generalnie. Ej, wymienimy go na... Poczekajcie.
A, a, okej, I know, który to.
O, no i...
Czekajcie, on zawoła te... Jestem pewny, że on zawoła windę.
Dobra.
Wago.
Prezenty mu się nie spodobały.
Gonił cię, czy cię nie gonił?
Mam dla ciebie prezent, Among.
Gonił mnie, a potem poszedł do kolegi.
Wziąłem, masz, ukradli prezent.
O, patrz, zawoła windę, zawoła windę. Chodźcie, chodźcie, nie, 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 chodźcie, wymieniemy go. Ekipa, wymieniemy go. Chodźcie do windy, jak...
Wymieniamy go, bo może to być ochroniarz, koledzy.
Dobra, ale jak nie, nie, nie klikajcie windy, nie klikajcie windy, ekipa. Ja się znam, to jest mój brat, tylko taki się zmienił trochę.
Mamy, mamy przewalone.
O, siema.
O, <laughs> czemu są dwa S C P, które mam przewalone?
Czemu za... Eee, no to sprint, sprintem.
I flaga to mamy deda.
Nie widzicie, ja jestem prędkością.
Bro, zostawicie mnie!
Bo jak ktoś sprawdzał, kto jest tym frajerskim zombiakiem?
Nie.
Nie.
O kurde, ale nas ciacha! Nie mnie! I am friendly human! Oh shit! What up? Why are you bullying me? O, święta, święta! Te, chociaż plagę, o kurde, chociaż plagę mi dajcie, bo umrę na hita. A mam go na plecach swoich. Kurde, dupa. Chciałem, żeby mnie chociaż plaga złapał. Dobra, no to co? Nie mam raczej szans. Śmieszne, że jest oświetlony ten łzowy, no właśnie. Kurczaki pieczone! Kurczaki pieczone.
Ajajajajaj!
No i nie miałem jak, zły, zła odnoga, kurde.
Dwa S C P, kurde.
Zła odnoga, kurczaki pieczone.
O, F!
F K, F K.
Ochroniarz fajnie zdechł.
Kurczaki.
Było niesprawiedliwe.
A ci już uciekają, kozaki.
Zepsuli święta.
Bo kto był ochroniarzem? Ty byłeś Amonga i kto jeszcze?
Shadow.
A, i Shadow jest zombie teraz. Pokczamp. <laughs> Kurde, nosek mnie swędzi cały czas, trzeciki. Cały czas mnie nosek swędzi. Ashmo jest tutaj, ci się strzelają, a Spockster jest w heavy też.
Nie mają szansy. Kurde, co to jest w ogóle za mgła?
Hmm.
Kto dodał?
Dobra, dawaj.
To podałem.
No bo jest zimno, nie zapłacili za prąd. Ale gonią, ale pościg robią. O, choinka tam jest. Kurde, że tej choinki nie zrobiliśmy, to jest S C P.
Ej, choinka.
Jest na dole, poczekaj, jest na dole. Musimy to...
Dobra, biorę prezent.
Te prezenty są koks. Tu, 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 tu. A nie, to jest copyrighted! Ej, ktoś wie, czy ta muzyka jest copyrighted?
Nie, chyba nie, bo to jest to podstawowa.
Bo to może być creative, kurde. Się boję, że mi copyrighted strike'a wezmą na tym filmie.
A, jeszcze strzelają. Biedny Spockster. Biedny Spockster.
O nie.
Dobra, za chwilę powinniśmy wmontować się.
Jezu, tyle strzelania, żeby depaka wykurzyć.
Cicho, cicho, cicho.
Albo S C P ich wykurzą, ale za chwilę powinien być resp, jakiś M T F albo Chaosów.
Zombie.
O, F K.
Bra.
Oj, dobrze.
Bra.
Ja pitole, A B mnie zabił.
Bra.
Ugryź cię. Ej, już takie jest, że on gryzie.
Nie, ja już rozumiem być zabitym przez zombie, ale przez zombie i biego, no to jest...
O! Patrzcie na tego, tylko nie stawajcie, nie uważajcie, żeby was nie zabił. To jest PogChamp!
Ale...
<laughs> Jak to jest zarąbiste!
Harry Potter w S C P S L.
Wingardium Leviosa na przesterach. Ciuch! I odleciał w siną dal.
O, prezent można sobie otworzyć.
A nie, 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 to jest sztuczna, to jest sztuczna. Chyba.
A, to, to szkoda.
Dobra, chodźcie, montaż generalnie.
Kurde.
Montaż szybko naukowca i dupaka przypadkiem i jest koniec rundy.
Ajajaj.
Ej, w ogóle nie chcę nic mówić, ale my mamy maski gazowe, a ta para z ust ciągle nam wy- ten <laughs> wychodzi.
O, no i to mi się podoba taki No to chujowe troszkę te maski gazowe.
Bo my wydychamy przez te maski gazowe, dwutlenek węgla,
Tlenek wodoru.
hemoglobina i te sprawy.
Dokładnie. A oni tu już mogą być, więc... Oj.
Nie wiem, nie lubię tego zombiaka, więc będę do niego strzelał.
O,
Strzelaj!
A, o!
strzelać do...
No dobra.
Ale nie do mnie, no ekipa remontowa!
Co za debil.
<laughs> Dostałem sześćdziesiąt punktów obrażeń w łeb.
To nie ja. Zabiłem.
To tamten, co się tak rzucił, to ja kurde.
Montaż, kurde.
Chyba go zabili.
O. Uhuhu.
Albo w heavy.
To tam nie.
Mam beret.
To. O, gratulacje.
Będzie mi ciepło w głowę chociaż. A, będzie mi ciepło w głowę przez ten beret? O, to był trup.
Jaki kozak. O, o.
O shit. Kurde! To dobra, nie usłyszała mnie. Myślałem, że mnie usłyszała chyba. Bo ja nie wiem, czy to demon, czy kto to jest. Kurde. Kurde, co tam się dzieje na tej Tesli?
Minutę jeszcze potrzebuję. No, tam jest S C P. Ej, B! Gruby! Tutaj chyba kontaminacja będzie za chwilę. No ile to trwa jeszcze, no? Ja chcę, na berecie mogę na spokojnie na nich wyjść. Tylko muszę z beretem wyjść dopiero.
No!
S!
Ej.
Kurde, już miałem beretowy plan na was. Znaczy i tak wszedłem na plecy na berecie, ale nie udało się.
Nie interesuje mnie to.
Dobra, ciątko robię na next rundy generalnie. Scienti, znaczy ochroniarz. Halo? O, cień! <laughs> Witaj, cieniu. Ej, Shadow, grałeś w Gothica?
We wszystkie trzy części, a co?
To ty był, jesteś cieniem ze starego obozu. O, sprawa jest poważna. Team stary obóz. Znaczy team tak ogólnie to nowy, ale pierwszy raz dołączyłem do starego.
Jak stoisz przy mnie, wyłącz to radio, proszę.
<laughs> A, przepraszam, ja ogólnie nie używam radia. Bo jest frajerskie. Siema. O, jak się przestraszyłem. Odzywałem się. Bo big odległość była. <clears throat> Jak wam się podoba święta update, koledzy?
Mam dwanaście F P S już mam mgłę, ale jest okej.
<laughs> To, to racja. O! Ktoś tu był, albo ty wziąłeś apteczkę.
Chodź mi za.
Dobra. Oszczędzajcie generalnie staminę, panowie. Święta, święta. Prezenty. O, S C P K słyszę jakąś plagę. Tu jest jakiś plagusek, to jest jakiś plagus na sto procent. Nie idźcie do serwerowni, on tam siedzi, frajer.
To jest jego winda, więc pewnie...
Imo.
To jest serwerownia.
O, patrzcie! Otwierać prezenty!
Copyrighty!
Nowy S C P-ek! PogChamp!
Co tu jest?
Copyrighty!
Prezenty, copyright strike'i! O nie, muszę odejść odtąd, poczekajcie. <laughs> Dobra, dostałem gówno. Kurde, mam nadzieję, że to jest N C, mam nadzieję, że to jest N C S, naprawdę. Że to nie ma copyrightów. Bo będzie smutawa trochę.
Wątpię.
Też wątpię, ale będzie smutawa. Dobra, ale czego się nie robi dla widzów? Link do donate'ów w opisie. O! Uga buga.
I teraz wchodzi plaga.
Nie no, co ty?
Ojeju.
Kumplu. Mamy windę już, patrzcie, chodźcie.
Kurde, ale jest fajniutki ten update. Generalnie nowy S C P nam się przytrafił, więc jest pog.
Bajo jajo.
Choinka tu.
Ja ci zaraz dam bajo jajo. Dobra, montaż. Ta, amunicję dostałem w ogóle, pog.
Pamiętajcie, żeby nie spanikować.
Ale tu jest biało, Jezu.
Ale mi się podoba taki bardziej ustrój placówki białe. Wy mrugacza nie widzieliście. Mrugacz jest przestraszny teraz.
Bałwan.
Nie, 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 nie.
Nie?
Oj.
Zmienili?
Nie zmienili na... O, o.
O.
Ej, halo, poddaję się, halo, poddaję się, halo, poddaję się.
Dzień dobry, okej, on się poddaje, daj się skuć, pog.
Dziękuję ci.
Się poddaję, no dobra, to chodź tutaj. Zobaczymy sobie.
Czemu?
Shadow!
Kurczę. Dobra, możemy się polepszać tutaj. Ja już chciałem być kumplem z nim.
Dobra, wejdźcie, ja kliknę.
Kurde, szkoda, że nie mam tableta, żeby ammo wyrzucić.
<gasps> Copyrighty!
O! Copyright strike'i! Jej! PogChamp! Ale fajnie. Ale fajnie. Dobra, otwórzmy to chociaż.
Copyrighty!
Jeszcze nie włączajcie tego.
O, wystrzeliło. Dostałem leki przeciwbólowe, hurra! Zawsze to chciałem na święta.
O, granatę.
Dostałem... O, PogChamp znikło. Dobra, chodźcie ulepszać. Ma ktoś tablet, żeby mógł, mógł ammo wyrzucić? O, dziękuję. Nie wiem, czy zdążę.
Ale co to jeszcze?
No, o kurde, się pomieszało teraz.
Ja miałem jeszcze apteczkę chyba.
Danger.
Moja była apteczka, okej.
Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
Dobra.
A mam już mieć tablet.
No, też bym potem potrzebował, jakbyś zostawił.
Zaraz, ja już dam, tylko wyrzucę wszystko, co mam. Eee, dobra, rzucam tablet. Tu sobie jeszcze do rogu dam eee, kartkę.
Ja tutaj rzucam przy sobie, jak coś.
O, generalnie jest mrugacz, więc uważajcie, słyszałem mrugiego. Dobra, ready? Ekipa?
No dobra, kliknie patrz.
Ja kliknę, ja kliknę. Dobra. Więc uważajcie na mrugacza.
E, dawać Lokisery, to wtedy go rozwalimy chyba.
Mm, ja wolę Epsilona, zaraz jakieś chaosy pewnie mogą wkroczyć. O!
<gasps> Copyrighty!
Copyright strike'i, pogis!
Okej, copyright.
No, jeszcze raz muszę się ulepszyć. To się jeszcze ulepsza?
Ja też.
E, ja,
O, M T F-iki, dobra.
Tactical Holiday Unit Epsilon eleven, designated Bravo two.
Dobra, nejdzik i będzie jeszcze ten.
Holiday haters.
Ale to jest spoko akurat. Ten announcementy, że zmieniają. Dobra, jeszcze bym sobie ulepszył generalnie aptekę dwa razy.
Okej, jestem gotowy.
Ja jeszcze sekunda. Chcę mieć sobie, będę miał trzy razy pięćset, trzy granaty, broń, kartę. Więc super.
Ja mam dwa granaty.
Tylko uważajcie, może kampić mrugacz przed drzwiami, żeby nie było.
Shake'a
Ja mam granatę. Granatę załatwi wszystko.
Dobra, jeszcze raz.
Kliknę wam.
Dobra, dziena. Dobra, i zaraz wmontujemy.
Wysadzamy to. Wysadzamy to wszystko.
Możemy wysadzić, ale ja bym się postrzelał, generalnie mam trzy nejdy, ja chcę wysadzić mrugacza w tej rundzie.
<laughs> Ja też.
Ja mam dwa. Wszyscy wysadziłbym go. Patrzymy na niego i rzucamy wszystkie granaty też.
Dobra, jestem ready.
Też.
Dobra, go. Nie ominię wszystkich, więc... O! Kurde, co ja amunicji nie mam do tego? Ja pierdzielę, nie ulepszyłem amunicji, tyle z moich kurde amunicji. A! Nie wiem, czy dobrze poszedłem, tak, dobrze poszedłem. No i dupa, trzy nejdy poszły się dupczyć. Dobra, ale uciekłem na szczęście. Dobra, mam zaraz partię M T F-ów. Wiedziałem, że będą tu kampić, wiedziałem, że frajerzy będą tu kampić. Dobra, zejdę sobie po ammo. Kurde, zapomniałem jeszcze raz ulepszyć amunicji. A, zły jestem na siebie. Dobra, ale to powinna być broń, powinien być tablet, sobie zedytuję co potrzebuję i będzie siema. A, idź karambę. Dobra, jest amunicja, pogis. Komputerka raczej nie ma, więc tych tabletów nie ma sensu nosić. Kawusia to jest, Boże, ale spoczunio to wygląda generalnie. Dobra, celownik może być ten. Yy, ciężka lufa. Yy, I stabilizator żyroskopowy. Czy ta ciężka lufa jest dobra? Oj, odrzutnik. Yy.
Okej, dobra, to jest git połączenia. Dobra, kurde. Spróbujemy, to jest jeszcze pięćset, ale to raczej nie wezmę, właśnie, S C P items. Już mam limit, dobra. <clears throat> Trzeba wymontować te S C P-ki. Trochę chyba tymi najdami musiałem im zadać, bo one tak dosyć celnie zostały rzucane. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem, wrócę tu. Jeszcze nie wiem, czy wrócę. Trzy minuty to jest dekontaminacji, dobra. Pochodzę chwilkę po heavy, może zdobędę jakiegoś hida. I na pewno powinno się udać. Jakby... Nie wiem, gdzie jest to wsparcie, o. Tu we... przyzwę wszystkie windy. Nie ma tak łatwo. Trzy minuty cały czas. <clears throat> Właśnie, jeżeli właśnie... Jeszcze o tym nie mówiłem, zostawcie łapkę w górę i suba. Hello, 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 hello.
Hello.
Hello, hello. What's up, bro?
Eee, w sumie nic. Masz o pięć?
Meldo... E, tak, mam o piątkę.
To chodź, wysadzamy.
Super, to mi się podoba. Tam za chwilę będzie kontaminacja lighta plus e, jest plaga i mrugacz. Też warto odnotowania.
Okej. Ja to zamknę, bo jest odpalone.
A, jest odpalone, dobra. To gituwa. Kurde. Mogą za chwilę chaosy wkroczyć. W sensie wy byliście niedawno, za chwilę mogą być chaosy. Więc uwaga.
Otwierałem sobie prezenty i mi choinka zniknęła, jak chciałem trzeci jeszcze odpali- otworzyć.
No te prezenty są super, jakby są fajowe.
No. Chciałem tędy chodź.
Jest. O, interkom. Dobra. To mi się podoba w takim razie. Ja chciałbym życzyć wszystkim wesołych świąt tego dwudziestego ósmego grudnia, poniedziałek, kilka dni po świętach. Życzę wam wesołych świąt. Pokczamp. Dobra, klimat zachowany, jest pog. Gdzieś tutaj jest wyjście?
Eee, gdzieś tutaj było.
Dobra, o, jest tu.
Eee, tu.
I to jest B. Dobra, super. Ale będzie boom boom. Boom boom boom. Słyszę sanie.
Sanie.
Czy to nie są chaosy? Tak, chaosy, chaosy!
Odleciało to. Kurde, no nie zauważyłem tego Nemezisa, nie zauważyłem cię, Nemezis, tam!
Ale, ale ładnego hedzika mi strzeliłeś.
Wiem, ejbiarze. Dobra, kończymy odcineczek?
No, tak, kończymy.
Dobra, dziękuję gorąco za oglądanie, suby, łapki w górę, elo, elo!
Dzięki, cześć.